Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Draft to Glory, a dzisiaj robię sam swój własny draft i mam nadzieję na parę zwycięstw, ponieważ wtedy z nagród, z zadań będziemy mieli coś porządnego. Ja polecam, żeby sprawdzić ofertę Superbetu. Link macie na dole dla osób pełnoletnich, a my przejdźmy do draftu. Mamy oczywiście jeszcze żeton, więc jakby bardzo miło, więc zagrajmy 4-3-2-1. To jest taka formacja, która jest aktualnie bardzo dobra, do tego wiecie, środkowi napastnicy, którzy są bardzo dobrzy. Mamy Lotara, ale oczywiście nie jest na swojej pozycji, natomiast Frank Ribery, 5 gwiazdek i tak dalej, to jest dobra opcja. No nie no, tutaj to powiem wam, Buksa możemy sobie wybrać <laughs> dwóch w ogóle Polaków, no nie no, tak to nie, ale Ruud Gullit, ja wiem, że jest Puszkarz, ja wiem, że ten Sanchez jest bardzo dobrze, ale Ruud Gullit to jest po prostu karta, którą musimy tu mieć. Barella niech będzie 86. Teraz coś solidnego. Camavinga. Camavinga, mój ulubiony lewy obrońca. Mam nadzieję, że będzie miał fajną kartę w przyszłej Fifie. Natomiast Park Ji-sung tutaj do kolekcji. I tutaj też będzie coś solidnego. Pirlo, powiem wam, te toty ikony to lecą. Lewa obrona, a tutaj bez szału. No dobra. Zobaczymy. Środek obrony. Poproszę coś solidnego. I rzeczywiście tak jest. Mamy Salibę, mamy Romero, mamy Fofanę, Seko Fofana. Seko Fofana myślę, że jest dobry. Prawa środkowa obrona. Tutaj mamy Edera. Ale jest Lucio. O kurde. Ale wybór. Lucio czy Eder Militao? Tym Lucio nie grałem. Sprawdzę tego Lucio, nie grałem nim, więc go po prostu wezmę, no niech będzie. Ale ten Eder, kurde, szkoda, że nie było odwrotnie w pikach. A na bramce mamy Ikera Casillasa, weźmy Ikera Casillasa. Powiem wam, ten draft wygląda solidnie. Potrzebujemy tak naprawdę jakichś giga dobrych napastników, jednego środkowego pomocnika. Znaczy, o! Ha! Ha, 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 ha! To już wiem z Buksa, gdzie będzie grał, prawdopodobnie na ławce. Jeśli weźmy jeszcze El Shaarawy'ego, ale kurde, ten Vini na NC. Potrzebujemy dobrego środkowego pomocnika i rzeczywiście takiego Camavingę mamy i chyba wezmę tego Camavingę, niech będzie. Pyk. Szkoda, że nie można Viniego zmienić na napastnika, ale trudno. Kolejne wybory, Johan! Ulala, mamy Kola też na... Nie no, Johan, Johan, Johan. Wiecie co, zróbmy tak i zróbmy jakby bez zgrania Vini tutaj będzie. I już ten skład wygląda giga solidnie. Potrzebujemy lewego i prawego obrońcy, żeby ten skład był naprawdę, naprawdę dobry. Guerreiro spoko, na pewno będzie lepszy, na pewno tutaj będzie lepiej pasował, ale też prawa obrona by nam się przydała. Dodo będzie lepszy na pewno niż tamten Brazylijczyk, więc jakby okej, od razu go dajemy. No i zobaczmy, czy jeszcze coś tam w tym składzie się polepszy. Gomez, Papu na zmianę. Pięknie to wygląda. Jezu, jaki atak w ogóle. Gabriel Martinelli, możemy Rabiota do środku, bo on ma w sumie staty jak Gullit, w sensie Gullit Gang.
Dalej mamy jeszcze Nkunku, co tu będzie za atak w ogóle, jakie zmiany mamy, to jest po prostu, bo tak o, Ribery ma 5 na 5, Gomez ma 5 na 5 i Nkunku ma 5 na 5, więc możemy zrobić potrójną zmianę 5 na 5 gwiazdek, coś pięknego w tym drafcie. Okej, Harry'ego Maguire'a nie biorę, bo może strzelić samobuja. I to tyle. A, był sam maksymum, ale i tak spoko. Jeżeli chodzi o ten draft, to powiem wam solidnie. Tutaj widzę, że cokolwiek byśmy nie wzięli, to nic nam nic się nie uda, ale skład wygląda przepotężnie i tak mam nadzieję też będzie w tym drafcie, że będziemy grali przepotężnie i mamy giga zmiany, więc przejdźmy do draftu i tylko zrobię sobie oczywiście, żeby tutaj trochę cofnąć, trochę do przodu i bezpośrednie podanie. To jest wszystko, czego wymagam. Grajmy. Rzeszów B4. No zobaczmy, jak Rzeszów sobie poradzi. Pierwsze spotkanie. Jak wygram to spotkanie, to już jakąś paczkę będziemy mieli. Ole, ja myślałem, że mam solidny skład, ale ten Mateusz Vieira, Gullit, Cruyff i Hakimi. Co to jest w ogóle? No dobra, grajmy, grajmy. Też mam Gullita, będzie ciekawy meczyk. Johan. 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 Johan Cruyff. Wszystko pięknie, ale gdzie jest to wykończenie? Ajajaj. Vini sam na sam. Vini! Tak jest. To podanie było dobre, aczkolwiek myślałem, że będzie spalony, chyba lewy obrońca u niego został, więc strzelamy pierwszą bramkę, wychodzimy na prowadzenie w 18 minucie. No to tempo Viniego tutaj. Fake shot poszedł do przodu jak dzik i wygrywamy to spotkanie. Ruud Gullit. Chciałem powiedzieć 2-0, bo myślałem, że to pewniak, a okazuje się, że nie. No jak w takiej sytuacji może nie trafić w bramkę? No halo, Rudzik. Ja rozumiem, jakby to było na czerwonym. A, fuck. Aha. W 39 minucie koleś robi pierwsze... Oj, jest szansa na dwa? Nie ma szansy. Ja pierdzielę, po prostu nie wierzę, no. Co tu się dzieje w tym meczu? To powinno być zamknięte. Tu słupek, tu coś. Koleś robi jeden strzał z główki na zielonym z 50 metra i trafia. Zobaczcie to. No przecież... Zagrajmy drugą połowę. No teraz to... Jezu, czemu on to przyjmował? <laughs> Ja nie wiem, co tu się wydarzyło, ale ten Gullit chyba chciał jeszcze mnie strololować. Och.
No i może teraz musi siąść. Dobra, jest 3-1. W końcu wyszedł, w końcu lobikiem, nawet nie robię cieszynki, po prostu jedziemy dalej, żeby wygrać ten mecz jak najszybciej. Pauza, cofnijmy sobie Gullita do środka pola, a z przodu mamy do wyboru albo tego Gomeza, albo Nkunku. Nkunku jest kozakiem i Gomez też wejdzie za Cruyffa. Na razie Winiego tylko zostawiam. No, na zielonym Wini nie trafia z takiej pozycji, ja naprawdę, naprawdę. Dobrze, że ja wygrywam ten mecz 4-1, dobrze, że to zostało pod nogami, ale naprawdę, FIFA. Wow. Koleś chciał właśnie wyjść z meczu, po czym nacisnął pauzę i strzelił bramkę. No dobra, nieważne. O, przeciwnik też zagrał dobrze, no i to jest chyba moment, w którym on wychodzi. Chciał wyjść wcześniej, niestety strzelił bramkę. Pierwsza runda za nami i ja otworzę od razu paczkę, bo wydaje mi się, że mamy jakąś paczkę za to, że wygraliśmy kolejne spotkanie z tych zadań, ale to zaraz wam potwierdzę to, bo powinniśmy przejść teraz, powinno jakieś tam zadanko nam się zaliczyć. Mamy 53 zadania, więc jakby <laughs> coś na pewno gdzieś do odebrania mamy. Natomiast wydaje mi się, że powinno być urodzinowe wyzwanie. Aha, tu mamy paczkę z 6 meczów w drafcie, mamy Kudusa, spoko w sumie też do składu karta 88 się przyda. Natomiast tutaj mamy paczkę, no dobra, tego Kudusa też wezmę. To 20 wygranych to by się przydało, 7 dni na to. Nie wiem, czy tyle draftów zrobię w 7 dni, żeby to powygrywać. Natomiast mamy tutaj kartę, oczywiście 88, bardzo fajnie. Więc Kudus idzie do składu. Czy mamy jeszcze jakąś tu paczkę do odebrania? O, jest tutaj. Tutaj mamy paczkę dwóch piłkarzy 83+, więc jeżeli wypadnie nam jakaś karta z ikon, fajnie by było właśnie nawet takiego Lama 92, który nie jest najdroższy, ale przydałby nam się do składu trafić. Zobaczmy, najpierw paczka dwóch piłkarzy 83+. No nie będzie nic oprócz 83 albo wyżej. 85, 84, ok. No i teraz 11 piłkarzy 81+. Tu może być totalny shit, ale jest inform. Może być wysoko oceniony inform. A 87. Ok, nie jest źle. Zobaczymy, co w ukrytych. A, no tutaj bez strzału. Dwa informy, 83, 83 karty, więc tutaj naprawdę bez szału. Trudno, będzie trzeba je oddać, będzie trzeba je przepalić. Natomiast idziemy do drugiej rundy i mam nadzieję ją szybko wygramy. Coś tak się nazywał skład przeciwnika. Dudek w bramce, więc strzały z daleka, jakiś Mascherano, Nakata. No nie jest to najlepszy skład. Z jednej strony fajnie, a z drugiej strony strach.
Nie pytajcie o ten strzał nawet. Nie pytajcie o ten strzał. Co ja tu od Janie Pawliłem? Nie wiem. Ale dobra, teraz przynajmniej brama fajna dla was. Patrzcie na to. Albo nie. Chociaż i tak całkiem nieźle wyszło. <laughs> Nie tak chciałem to zrobić, ale jest 1-0. Dobra, nadrobione. Ten mecz długo nie powinien trwać, gdyż przeciwnik gra w obronie co najmniej jakby był w ósmej lidze. To wychodzenie obrońcami i on akcję prowadzi idąc do przodu. Jakby to jest bot na najniższym poziomie jakimś, naprawdę. No tak łatwo to akcji się po prostu nawet na bota czasami nie robi. Więc tutaj powinno być zaraz 3 i GG tak naprawdę po meczu. O, teraz się nie udało, ale zaraz będzie 3, zaraz będzie po meczu, naprawdę. Dobra, ball roll, podanie do góry i brameczka. Dziękuję bardzo, 3-0. No i pozamiatane, naprawdę. Przeciwnik. Dawno nie spotkałem tak słabego przeciwnika w drafcie. Ja wiem, że teraz drafty są darmowe, ale tak słabego przeciwnika dawno nie spotkałem w drafcie, żeby aż tak widzieć, jak on gra słabo w obronie. Dobra, jesteśmy w półfinale. Brasow w półfinale. Naprawdę szukałem przeciwnika tak o, cyk, po tamtym meczu już gramy następny. Van der Sar, Hakim Desailly, Eder Militao. Okej, dobry skład, więc liczę na dobry mecz. Okej, mamy szansę na szybkie wyjście na prowadzenie i tak też się wydarzy. Jezu, myślałem, że znowu Gullit słupek, ale druga minuta i prowadzimy 1-0. Akcja do boku, podanie do środka. Kto to widział w FIFA, żeby takie akcje robili? Camavinga do Cruyffa, a ten nie trafia. Pirlo, Co to są za strzały? Ty, ja dośrodkowuję czy strzelam? To już jest któryś raz to tak się dzieje, halo. No to musi być 2-0. Wreszcie 40 minuta. Biłem głową w mur. Ale w końcu ten mur przebiłem, bo twardy łeb. Camavinga. Kolega z zespołu jest w środku. I do niego podaje. No jak? 3-0. I prawdopodobnie finał za sekundę przed nami. Tak jest, za sekundę gramy finał. W finale spotykamy oponenta, który ma maskę na sobie, ale też Dawida Sorię, Robertsona, Fabiana, Haalanda. No, nie jest to wybitny draft, więc jeżeli oponent nie gra jakoś wybitnie, to będę w szoku.
Oj, to będzie bramka. 1-0. To podanie znalezione w finale. Piękna sprawa. Okej. Okej. Aha. Nie wiem, jak mając pięciu zawodników, nikt nie może przykryć w ten sposób Haalanda, ale mamy remis, więc ten meczyk na pewno będzie ciekawy. Bang! 2-1. Dobrze skonstruowana akcja. Muszę się skupić, język do przodu, indyjskie poradniki. Jeszcze raz, Vini będzie miał okazję. Gullit 3-1. Pięknie, pięknie. Słabo wybił przeciwnik. Prowadzimy 3-1 w finale draftu i myślę, że czwarta bramka to może być już zamknięcie tego meczu, ale tutaj źle podałem. Myślę, że jeżeli strzelimy na 4 do 1, to już będzie GG i przeciwnik jednak się podda, chociaż tutaj spalony, czy nie? Nie ma spalonego, niedobrze, ale to nic, bo dobrze się ustawiamy w obronie. Ruud Gullit. Ruud Gullit. Podanie do tyłu, Vini. 4-1 i tak jak mówiłem, wydaje mi się, że 4-1 powinno zamknąć ten mecz. Tak też się stało, wygrywamy finał, więc kiedy mogę sobie wybrać draft, to naprawdę rzadko przegrywam przy aktualnym stanie gry oczywiście, bo na początku w ogóle sezonu, we wrześniu, w październiku te drafty są giga ciężkie, a w tym momencie, kiedy każdy już dostaje żeton z każdej ligi, no to te mecze jednak stają się dużo, dużo łatwiejsze. 6-2, 3-0, 3-0, 4-1. Tak też zakończyły się te spotkania i zobaczmy, jakie nagrody. Paczka za 35 i 25 tysięcy. Nie ma tragedii, nie jest też jakiś giga, giga, giga dobrze, więc otwórzmy najpierw paczkę za 25 tysięcy, zobaczmy, co w środku. Jest zawodnik 83 plus, ale to jest zawodnik 83 bez plusa. Tak to wygląda. Okej, tutaj no, po prostu nikt ciekawy, ale paczka za 35 tysięcy. Może w końcu ktoś do tego składu, no bo chciałbym jednak tą serię dokończyć, chciałbym ten 90 overalla mieć, ale to nadal nie jest nikt wybitny, chyba że, no nie, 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 Carrasco to nie, 85, wszystko fajnie, ale musimy mieć karty 90 overalla, kolejny jakiś inform, Carrasco tutaj, no zawodnicy tak naprawdę do jakiegoś SBC by się przydali, mamy tego sporo, będziemy mieli też oczywiście za to znaczy będziemy mogli ich sprzedawać, żeby mieć na kolejne drafty, to chciałem właśnie powiedzieć. Sprawdzę jeszcze tylko szybko w zadaniach, czy czegoś nie ominąłem. Jeżeli nie, to oczywiście dziękuję Wam bardzo za ten odcinek już teraz, dla tych, co czekają jeszcze, żeby zobaczyć, czy tam przypadkiem czegoś jeszcze nie wbiłem. Jakiejś paczki ciekawej, no tutaj nie, o, nie, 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 nie. Punkty przełomowe to też raczej tutaj dobrych paczek nie ma. Jeżeli będzie coś, to... O, tutaj same wypożyczenie. Jeżeli będzie coś, to oczywiście wtedy, no są jakieś paczki, ale muszę to po prostu podbierać, więc to wszystko zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za ten. Trzymajcie się, do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!